Cześć wszystkim, z tej strony Michał i Mateusz.
I, i Mateusz, cześć.
Witamy w kolejnym odcinku podcastu Zdrowy Temat. Dzisiaj sobie porozmawiamy na dość istotny temat, jakim jest wypadający dysk i też pogadamy o tym, czy możemy nastawić kręgosłup, ponieważ wiadomo, do, do gabinetów fizjoterapeutycznych trafia, trafia do gabinetu fizjoterapii. Trafia wielu pacjentów z przekonaniem, tak, że ten dysk im wypadł, że koniecznie chcą, żeby nastawić ten dysk. Także omówimy sobie to, wyjaśnimy budowę dysku, różne patologie, jak sobie z tym radzić. Także zapraszamy do, do słuchania i oglądania. Ok, Mati, to w pierwszej kolejności może czym jest w ogóle termin związany właśnie z, z, z dyskiem i wypadnięciem tego, tego dysku.
No właśnie, no tutaj wokół tego krąży wiele e, mitów i tak naprawdę mm, no myślę, że w pierwszej kolejności powinniśmy zacząć od tego, jak zbudowany jest dysk, żeby naszym słuchaczom wytłumaczyć troszeczkę um, i może obalić jakiś mit, bo też wydaje mi się, że, mm, że taki mit funkcjonuje mm, w społeczeństwie.
Mhm.
E, dysk tak naprawdę stawowy składa się mm, z takich dwóch struktur. E, tej struktury takiej bardziej twardej na obrzeżach, czyli tego tak zwanego pierścienia włóknistego.
Mhm.
Możemy tak porównać do takiej opony w samochodzie, która jakby utrzymuje całą strukturę tego dysku i ona jest bardziej, e, bardziej twarda. E, natomiast w środku, e, środkowa część, taka bardziej e, jakby żelowa, trochę bardziej płynna, e, czyli jądro miażdżyste. E, I jakby z tych dwóch struktur tak pod, podstawowo zbudowany jest, e, zbudowany jest dysk e, i leży on między dwoma trzonami kręgu, tak?
Mhm.
Także zauważmy, że ta budowa jakby nie pozwala, żeby ten dysk cały się wysunął. Czy nie jest on tak, jak e, opisują jakieś takie stare, stare szkoły terapii manualnej, że jest on jak pestka. No nie, nie zachowuje się on jak pestka. E, więc
No tak, jeszcze istotne jest też, że tak wszedłem ci w słowo, że są te kręgi, tak, jest dysk, to wzdłuż kręgosłupa przebiegają również więzadła, tak, które ten kręgosłup utrzymują.
tak, i, i to wszystko jest bardzo tak naprawdę obudowane, nie?
I, i to nie ma opcji, że ten dysk się wysunie spoza kręgów, wyleci i chcemy go wstawić w miejsce, gdzie powinien być, tak?
Tak, no to jest, to jest troszeczkę e, nierealne, tak?
Z tym...
No dobra, czy mamy budowę dysku, to może opiszmy sobie mm, dokładnie.
Jakie możemy mieć uszkodzenia tego dysku, tak? Od, od jakich tych uszkodzeń się zaczyna, bo to nie jest tak, że nagle coś zrobimy, schylimy się, coś dźwigniemy i dysk wyleci. E, tylko to trwa stopniowo.
Tak, no zazwyczaj to są sumy, sumy przeciążeń i ten ostatnie dźwignięcie czy ostatni ruch jest takim jakby gwoździem do, do trumny, mówiąc brzydko, który, który po prostu powoduje, że no właśnie, powoduje, że co się dzieje. Mamy trzy opcje. Taką pierwszą, najczęściej diagnozowaną rzeczą jest wypuklina dysku. Czy taki pierwszy stopień, czy najpierw jest dehydratacja, jeszcze no tam, ale z takich pierwszych znaczących dysfunkcji, uszkodzeń dysku to jest wypuklina, czyli, czyli tak ładniej nazywana protruzją.
Mhm. Mhm.
Polega ona na tym, że jakby ulega rozerwaniu trochę ten pierścień włóknisty, znaczy uszkodzeniu.
W delikatnym stopniu, nie?
Tak, i jakby ta, to jądro miażdżyste wchodzi w tą szczelinę i jakby uwypukla w którąś stronę e, dysk, dlatego się to nazywa wypukliną.
Że... Mhm.
Natomiast jeszcze jakby nie wychodzi ta wypuklina poza, to jądro nie wypływa poza obrys dysku.
Czyli ten pierścień włóknisty jeszcze się utrzymuje, tak, i po prostu to jądro już idzie w, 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 w którąś stronę, tak?
Tak, ale jest on uszkodzony. Mhm.
Delikatnie jest właśnie naderwanie tego pierścienia. I wiadomo, i następnym etapem oczywiście tak to już jest e, przerwanie tego pierścienia włóknistego.
Tak jest. No i wtedy rzeczywiście to jądro miażdżyste się wylewa już poza obrys, poza obrys dysku i to najczęściej jest nazywane właśnie przepukliną, ekstruzją albo bardzo potocznie i moim zdaniem nie powinno być tak nazywane w świecie medycznym jako wypadnięcie dysku, tak?
Mhm.
Czyli on wychodzi poza obrys, ale to nie cały dysk wychodzi poza obrys, tylko część tego jądra miażdżystego przez uszkodzoną tą oponę naokoło wypływa z, przez, z obrysu, z obrysu dysku.
Mhm. Czyli tutaj właśnie jest, e, jesteśmy na, w, w miejscu, gdzie możemy sobie dać, to, to, to wyjaśnić, tak? Gdzie ta wypuklina, gdzie przepuklina, przepraszam, gdzie ta przepuklina, to właśnie tutaj możemy nazwać, że ten dysk wypadł, tak?
No możemy, znaczy no właśnie mam wrażenie, że ludzie, ludzie mówiąc o wypadnięciu dysku e, mają błędne wyobrażenie, a lekarze często, często mówią o wypadnięciu dysku mając na e, myśli przepuklinę właśnie, nie?
Znaczy to, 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 to jest właśnie ta...
Czyli że rzeczywiście jak lekarz mówi, że nam wypadnie dysk, to jest dla mnie śmieszne trochę, bo lekarz nie powinien mówić, że nam wypadł dysk, bo, bo to jest jakby wprowadzanie, wprowadzanie pacjenta w błąd.
Mhm.
Bardziej prawidłowym jest to, że ma przepuklinę dysku.
I w ten sposób to powinno być określane, prawda?
Moim zdaniem nie powinniśmy używać terminu wypadnięcie dysku, tylko przepuklina dysku, bo, bo lepiej to obrazuje problem, bo no, ktoś, kto nie zna anatomii, wyobraża sobie, że ten dysk w ogóle się wysunął, wyleciał cały i teraz przyjdzie pan magiczny nastawiacz i go po prostu tam w to miejsce wstawi i będzie wszystko, wszystko git, nie? A, a nie do końca to tak działa.
Tutaj właśnie na, tak, na etapie tej przepukliny to właśnie to jądro miażdżyste po prostu już jest mocno wypuklone, ale ten dysk cały czas jest w swoim miejscu. Tak, to, to, to jest właśnie, to, to jest najistotniejsze.
Tak, no on jest tak upakowany więzadłami, torebką stawową, że naprawdę w całości on nie jest w stanie się wysunąć jako całość, może tylko pęknąć opona naokoło i wylać się lub uwypuklić część tej bardziej płynnej struktury, mm, która jest w środku, czyli tego jądra, jądra miażdżystego.
Mhm.
I teraz tak, no bo mamy te uszkodzenia i może też warto nadmienić, mm, czy to jest tragedia już, jak mamy tą przepuklinę. To znaczy, czy to jest na sto procent wiąże się z tym, że mamy, że mamy objawy i, i czy, czy to się wiąże od razu z operacją.
Mhm.
Spróbuj, Michał, wyjaśnić naszym słuchaczom, jak to, jak to wygląda.
Znaczy generalnie, jeżeli mamy ten mechaniczny ucisk na korzeń, to, to nie jest to związane, to też nie musi być związane z, z objawami, tak? Okej, ten ucisk może być, ta przepuklina może być, gdzie często pacjenci trafiający do gabinetu przychodzą z wykonanym badaniem, z rezonansem i rzeczywiście są tam te przepukliny, tak? Ale w wywiadzie na przykład te, te też nie ma informacji, że, że jest to ból jakiś mocno promieniujący, tak? Gdzie często by się mogło wydawać. Nie mając przepukliny, która gdzieś uciska na korzeń nerwu, to od razu automatycznie będzie to promieniowanie do, do części nogi, czy, czy nawet do stopy. Ale tak, to, to tak niekoniecznie musi być, tak? Bo to nie jest też struktura twarda, która non-stop będzie uciskała, tylko to jest e, płyn, tak? To cały czas w wyniku, w wyniku naszego ruchu e, ten, ten płyn, czyli ta przepuklina pracuje, tak? E, I
Pracuję, ale też, też jakby, bo też mi się wydaje, że jest taki, takie przekonanie i też wśród wielu specjalistów jest takie przekonanie, że to ten mechaniczny ucisk powoduje, e, powoduje mm, objawy, nie? A często jest tak, że, e, że pacjenci mają w obrazie przepuklinę i która rzeczywiście e, naciska na, e, na korzeń e, lub uwypukla się w stronę kanału kręgowego, natomiast
mhm.
nie mają żadnych objawów z tego, z tego korzenia nerwowego, nie? Więc dopiero wtedy, kiedy powstanie stan zapalny wokół tego miejsca i rzeczywiście ten stan zapalny chemicznie podrażnia korzeń nerwowy, no to wtedy pojawiają się, pojawiają się objawy.
Mhm.
Więc, więc musimy tutaj mieć na uwadze to, że, że tak naprawdę to, że mamy przepuklinę stwierdzoną w rezonansie, nie znaczy, że musimy mieć z tym kręgosłupem problem, bo myślę, że można się pokusić, że pewnie połowa nawet przepuklin nie daje objawów.
Mhm. Nawet e, były, były badania, tak? Z tego, co, co kojarzę gdzieś tam.
No tego Bo, Bodena, tak?
E...
Oczywiście on tam, on tam podawał procenty
Mhm.
i tam chyba było między dwadzieścia kilka a pięćdziesiąt procent nawet przepuklin wśród osób badanych, które nie miały żadnych objawów, czyli robili rezonans ludziom, którzy, którzy byli asymptomatyczni, w ogóle nie odczuwali bólu kręgosłupa i się okazywało, że u tych osób nawet do pięćdziesięciu procent ma e, przepuklinę.
Mhm.
Już nie mówimy tylko o wypuklinie, tylko o tej rzeczywiście przepuklinie. Czyli tak naprawdę mówiąc potocznie, pięćdziesiąt procent osób miało wypadnięty dysk, <laughs> a nic ich nie bolało, nie? Więc jakby ten, to badanie, a objawy to są często dwie, dwie różne rzeczy.
No właśnie, bo też z tymi przepuklinami i badaniem obrazowym często jest tak, że pacjent powiedzmy przychodzi na wizytę bez e, diagnostyki, e, powiedzmy, czy, czy, czy nie zgłasza jakichś ostrzejszych objawów, tak po prostu gdzieś tam te plecy bolą, czy po prostu przychodzi e, na konsultację, a potem w, e, gdzieś tam w czasie e, z, z własnej woli zrobi rezonans i okazuje się, że jest przepuklina, tak? I nagle zaczyna się cała historia w głowie tworzyć, tak często, gdzie jest doszukiwanie się rzeczywiście tych, tych dolegliwości, tak?
Często też właśnie specjaliści tutaj, czy lekarze, czy fizjo, e, trochę nakręcają ten temat, że o Jezu, jest ta przepuklina i teraz to w ogóle nie wolno dźwignąć, nie wolno się schylić. No wcale tak, wcale tak nie musi być. Oczywiście często jest tak, że, że przepuklina daje ostre objawy. Czasami kończy się operacją, jeśli to rzeczywiście jest, jest cały czas, wiąże się z, z, z ciągłym stanem zapalnym i z ciągłymi silnymi objawami, nawet skrajnie do, do jakichś tam zaburzeń neurologicznych, czy jakichś niedowładów i tak dalej, więc to wtedy jest, wtedy jest absolutnie do operacji.
Mhm.
Ale większość przepuklin można wyprowadzić bezoperacyjnie i, i, i zmiana stylu życia plus, plus jakaś mądra terapia e, powinny, powinny przynieść dobry rezultat.
No właśnie, jeśli tutaj już wspomniałeś o terapii, tak, to właśnie tak w, w temacie, w temacie dzisiejszego e, odcinka też wspomnieliśmy o, Nastawianiu tego dysku, tak? To może myślę, że na ten temat dysku, budowy sobie omówiliśmy. I może właśnie tutaj wyjaśnimy temat nastawiania, o co tutaj chodzi. Nie?
E, tak, no nastawianie, czyli tak jakby znowu jak mamy wypadnięcie dysku, patolo- taka patologiczna, <laughs> patologiczna, ale e, no tak kolokwialnie możemy to nazwać e, i, i tak samo e, potoczna, chciałem tego słowa szukałem, potoczna nazwa, tak samo nastawianie też jest potoczną nazwą manipulacji, czyli jakby mm, działania z terapii manualnej polegającym na tym, że jakby przekraczamy pewną barierę obronną, która, która się zbudowała wokół danego kręgu.
Mhm.
Czyli powiedzmy przy badaniu ruchomości kręgosłupa wychodzi nam, że, że dany krąg jest zablokowany, też potoczna nazwa, czyli po prostu jest mniej, mniej ruchomy w którąś stronę.
Czyli mamy...
I teraz jakby kombinując, tak ustawiając pacjenta, żeby wejść w, w kombinację ruchów i, w, i jakby wejść na tą barierę, czyli już jesteśmy na granicy tego, tego ruchu, że, że organizm nie chce nam puścić tego kręgosłupa w ruch dalej, tego danego kręgu, i my to zrobimy szybko przed obroną mięśniową i przełamiemy tą, tą, tą barierę, która się stworzyła.
Mhm.
Następuje to najczęściej taki, taki trzask w stawie, czyli tak zwana kawitacja. To nie jest dlatego, że kość o kość się ociera, czy coś tam wróciło na swoje miejsce, absolutnie. Wiąże się to tylko z tym, że podciśnienie, które jest w stawie, wywołuje taki, taki efekt, bo, bo powierzchnie stawowe się od siebie oddalają. A mechanizm tego działania nie jest wcale mechaniczny, tylko jest neurologiczny, tak?
Mhm.
Czyli dajemy bodziec, który jakby przełamuje pewną zbudowaną przez, przez nasz układ nerwowy barierę ochronną najczęściej i dajemy sygnał do układu nerwowego, że, że ten region może się w tym kierunku ruszyć i następuje takie natychmiastowe praktycznie mm, lokalne, tak, i rozluźnienie tego regionu, nie?
Miejscowe przekrwienie danego miejsc- miejsca.
Czy te mięśnie naokoło się na chwilę rozluźniają. Też warto powiedzieć, że ten efekt jest zazwyczaj chwilowy, wiąże się też z dużą dozą placebo, bo ten dźwięk, trzask, właśnie ta, tak, że o, nastawiło się, już wróciło na swoje miejsce i teraz będzie ok.
To już dla pacjenta to jest zbawienie, tak?
No wcale nic tam nie wróciło na swoje miejsce, jakbyśmy zrobili badania obrazowe, to wszystko będzie tak samo.
<laughs> Zgadza się.
Ta przepuklina dalej tam będzie, natomiast po prostu tkanki mm, są mniej mm, reaktywne przez jakiś czas z tego, z tego, z tego regionu i napięcie mięśniowe schodzi, więc jest to faj, fajna, fajny sposób terapii, ale moim zdaniem jest to tylko jakiś tam element terapii, który możemy wprowadzić.
No właśnie, Mateusz, to w takim razie, jeżeli prowadzisz sposób terapii, powiedzmy, wykonujesz e, tą metodę manipulacji, Tak, tak jak wspomniałeś, że nie, nie jest to koniec tej terapii, tak? Że powinniśmy jeszcze robić coś dalej w tym kierunku. I co, co, co ty robisz z pacjentami w takim razie? Jeżeli wykonasz, powiedzmy, tą manipulację, to, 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 tą technikę terapii manualnej, to jak, jak ta terapia powinna wyglądać dalej?
Znaczy ja osobiście znaczy wykonuję te, te też zabiegi manipulacji, ale w sumie stosunkowo rzadko, bo jeśli na przykład dany segment przy pracy takiej bardziej miękkiej, czyli rozluźnianiu lokalnym mięśni, w powięzi, uruchamianiu takim czynnym bardziej, czyli, czyli ruchach po prostu tego kręgosłupa mm, czynnych, e, ta, blo- ta blokada znika, no to ja już nie manipuluję tego segmentu, nie?
Mhm. Mhm. Jasne.
E, jeśli jest stan mocno ostry i jakby pozycja do manipulacji, bo jest to dosyć duża kombinacja takich skrajnych ruchów, e, jest bolesna, to też nie wykonuję tej manipulacji, żeby nie, nie zaostrzyć pacjenta.
Tak, bo bez sensu, jak pacjent przychodzi w bólu, tak, i my jeszcze na stole tego pacjenta układamy, gdzie on cały czas jest, jest w bólu, to jest bez sensu, tak?
E, tak. No to jakby jeszcze bardziej budujemy to napięcie w ciele pacjenta niż, niż je zdejmujemy, nie? Ale jeśli rzeczywiście trafi się pacjent, u którego czuję, że, że ta manipulacja jest zasadna, no to po wykonaniu takiej manipulacji no nie możemy zakończyć leczenia na tym, na tym etapie, tylko wprowadzamy wtedy e, dodatkowo ruch, czyli jakieś ćwiczenie, które ma za zadanie utrzymać ten odzyskany zakres ruchu, bo tak to będzie to tylko chwilowy efekt.
Mhm. Tak.
Pacjent prawdopodobnie jak e, dwa dni połazi, to, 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 to mu znowu ta blokada mm, wróci.
I, i wróci do swoich przyzwyczajeń, tak, do, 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 do swojego trybu życia i nie utrzyma tego zakresu ruchu, to, to wróci.
Tak, no to jest taka, takie...
Pewnie znowu będzie chciał, żeby ponownie wykonać tą technikę.
Można, można to śmiało nazwać, że to jest zabieg przeciwbólowy, tak naprawdę. Nie jest to zabieg leczący, tylko jest to zabieg przeciw, przeciwbólowy, nie?
Mhm.
Czyli nic tam nie zmieniamy, tylko zmieniamy, modulujemy odczucie bólu. I, i na tym polega nastawianie. Więc jakby jeśli ktoś wam wmawia, że wam nastawia kręgosłup, że coś tam jest wypadnięte i on to wstawił, no to to są wierutne kłamstwa. <laughs> Dobra, jeszcze jedną, jedną rzecz chcia, chciałbym, żebyśmy poruszyli.
Mhm.
Czy to jest bezpieczne? Bo dużo ludzi się tak boi tej manipulacji, nie? Że jedni bardzo chcą, a drudzy mówią, że nie, absolutnie nie, bo oni się boją, że tam coś się złamie i tak dalej.
Mhm.
I powiedz, Michał, mm, czy ta manipulacja, mówimy tutaj o odcinku lędźwiowym, ale też, ale też oczywiście o, o szyi, gdzie to jest chyba, gdzie ryzyko jest większe, jakichś tam powikłań. E, powiedz, na co terapeuci powinni uważać i pacjenci na co powinni uważać, jeśli chodzi o wizyty u terapeutów, którzy chcą dany zabieg wykonać.
Mhm. Okej, jak dla mnie oczywiście jest to bardzo, znaczy bardzo, jest to, jest to technika bezpieczna, tak? Którą oczywiście wykonując odpowiednio, bo to jest najistotniejsza rzecz w tym momencie, tak, że dlatego e, tak ważne są w naszym zawodzie szkolenia, tak, żebyśmy jako fizjoterapeuci doszkalali się e, w tych metodach. I oczywiście jeżeli potrafimy, już do, mamy to doświadczenie, e, to jak najbardziej jest to bardzo pomocna technika, tak jak powiedziałeś, działanie przeciwbólowe głównie.
Mhm.
E, także odpowiednie ułożenie pacjenta i wykonanie tej techniki nie, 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 nie spowoduje niczego złego tego pacjenta, tak?
No i też dobranie momentu, w którym ta technika jest, nie? Bo to też właśnie jakby czy, czy jest zasadna, czy nie, bo um, myślę, że tutaj, tutaj najważniejsze jest to, żeby, żeby, żeby pacjent, którego poddajemy manipulacji, no miał jakiekolwiek badania i nie miał żadnego czynnika e, takiego mm, ryzyka w postaci na przykład niedawnego urazu, tak?
Odpowiedniego momentu. Mhm.
Bo najgorsza rzecz, jaką byśmy mogli zrobić, to zmanipulować pęknięty krąg albo, albo na przykład e, jeśli chodzi o szyję, no to, to jakby nie zebrać w wywiadzie i nie zbadać e, tętnic, tętnic szyjnych.
Mhm.
To się skrajnie rzadko zdarza, ale są jakieś tam pojedyncze przypadki na świecie, że
I niestabilności tak samo, tak, w odcinku szyjnym odnośnie kręgów.
tak, że, że ktoś spowodował manipulacją odcinka szyjnego, spowodował rozwarstwienie tętnic w szyi, więc, więc no musimy mieć na to uwadze, czy tam nie ma na pewno ryzyka mm, uszkodzenia.
Tak, tak, też wspominaliśmy w poprzednim odcinku, tak, że istotna jest ta diagnostyka obrazowa, tak? Też nie może być tak, że pacjent przyjdzie po, totalnie świeżo po wypadku, jakimś upadku i pierwsze co robimy to, a tu nastawić trzeba kręgosłup, tak? To, to w ten sposób nie możemy, nie, nie możemy w ten sposób y, pracować. Tego najistotniejsza jest diagnostyka. E, no i przede wszystkim umiejętność, tak?
No też
I, i, przed, i również poddaną, poddaną jednostkę chorobową. Czy jest to wskazanie w ogóle pod, pod taką technikę, bo, bo to nie jest ostateczność.
dokładnie. Mhm.
Jest wiele innych technik. Tak jak wspomniałeś, też nie wykonujesz tego jakoś często, bo, bo to nie jest technika, e, którą koniecznie trzeba wykonać przy takim problemie, tak?
Znaczy spokojnie bez niej można się obejść, tak? Także jak ktoś nie manipuluje, to nie znaczy, że będzie dużo mniej e, skuteczny, tak?
Mhm.
Czasami to może troszeczkę przyspieszyć terapię, ale, e, ale jakby można było każdego pacjenta leczyć bez zabiegów manipulacji i efekt byłby ten sam, może troszeczkę dłużej by to trwało miejscami, tak?
Mhm.
Ale, ale spokojnie.
Jeszcze, mhm. Jeszcze też ze strony pacjenta. Też istotną sprawą jest to, że pacjent w trakcie tych technik musi się czuć bezpiecznie i, i mieć to uczucie, że terapeuta jest pewny tego, co terapeuta wykonuje, tak? Bo jeżeli pacjent zaobserwuje, że jest niepewność, tak, że jednak jest coś nie tak, to będzie od razu obronne napięcie, jeżeli ktoś będzie chciał wykonać tą technikę na siłę.
To wtedy się może stać krzywda, tak?
No albo, znaczy no, może nie, jeśli chodzi znaczy, o odcinek lędźwiowy i piersiowy, to raczej się nie stanie krzywda, ale możemy pacjenta zaostrzyć po prostu, nie? Bo jeszcze bardziej szarpniemy, jakby ten efekt nie zostanie wywołany, bo, bo pacjent nam się zepnie i tak naprawdę mm, tylko szarpniemy za mięśnie więzadła i, i efekt będzie odwrotny do, do, do zamierzonego.
Mhm.
Też jedną rzecz jeszcze chciałem podkreślić, taka wskazówka dla, dla terapeutów i tu wielu instruktorów gdzieś to z terapii manualnej podkreśla, że jak nie jesteś pewien, czy to jest dobry moment na manipulację, to to nie jest dobry moment na manipulację. <laughs> Tak, czyli jeśli jesteś w stu procentach pewien, że to jest zasadne, robisz.
Tak, to, to, to jest, to jest istotne.
Natomiast jeśli czujesz, że mm, chyba albo się boisz, że to może, no nie rób, po prostu nie musisz.
Taki głos, głos w środku, tak? Tak, tak, tak nieraz jest, że wiesz, że mógłbyś wykonać daną technikę, ale coś ci podpowiada w środku, że może jednak nie.
Tak. Jak, jak czujesz niepewność, wiesz, że, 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 że to może nie jest dobry moment, to tego nie rób, po prostu jest milion innych technik, z którymi ktoś się może czuć lepiej.
Mhm.
Znam wielu świetnych terapeutów, którzy w ogóle nie manipulują i to też jest spoko. Tak? Wolę takiego, co w ogóle nie manipulujesz, no takiego, który manipuluje wszystko i wszędzie, bo, bo po prostu jak nie chrupnie, to nie ma terapii, nie?
Mhm. Bo po prostu najważniejsze właśnie, żeby był klik, coś tam strzeliło, tak?
Tak.
Pacjent szczęśliwy, terapeuta szczęśliwy.
Ja myślę, że to większość efektu manipulacji to jest placebo, nie?
To tak, to tak jest właśnie najczęściej głównie wśród pacjentów, tak? Jezus, usłyszałem trzask, tak, tak o czym, o czym mówiliśmy, tak? Um, także to jeśli chodzi o terapię, myślę, że sobie rozjaśniliśmy, co to jest nastawianie, um, sprawy związane z patologiami krążka, dysku, tak samo sobie wyjaśniliśmy. To może jeszcze kilka słów na temat profilaktyki, tak? Jak, jak, jak dbać o to, żeby nic się nie działo z, z krążkiem, z dyskiem. To najważniejsze to, tak jak też wspominaliśmy w poprzednim odcinku, to jest ruch, tak?
Tak, no dysk stawowy też nie jest jakby, nie ma swojego e, unaczynienia takiego z prawdziwego zdarzenia, tam jakieś, jakieś śladowe, śladowe unaczynienie jest, ale, ale, ale nie na tyle, żeby, żeby jakby wystarczało, więc jakby mechanizm takiego pompowania jest bardzo ważny, więc jakby, czy jakby te składniki odżywcze dyski pobierają z, jakby z otaczającego środowiska przez mm, zmienny nacisk i odciążenie, tak jak gąbka trochę pochłaniają.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
Dlatego jeśli mamy na przykład długotrwałą pozycję siedzącą, to ten dysk się odwadnia, bo po prostu cały czas jest ściśnięty i już mówiąc tak, upraszczając, jakby ta woda z tego dysku wypływa, nie?
Natomiast jak mamy ruch i mamy ten efekt takiego pompowania, no to wtedy on sobie zbiera z, z okolicy wodę, pompuje się i wtedy jest większa elastyczność i mniejsza podatność na, na uszkodzenie, więc jak przy wszystkim po prostu ruch i też nie unikajmy ruchu kręgosłupa, jak nas, jak, jak mieliśmy jakieś wcześniejsze problemy, to nie róbmy wszystkiego na idealnie prostych plecach, po prostu schylać też się powinniśmy, więc nie bójmy się tych ruchów.
Mhm. Dokładnie. Dlatego pamiętajmy, jeżeli masz pracę, która wymusza stałą pozycję, to spróbuj co czterdzieści minut, co godzinę wstać, troszeczkę się poruszać, żeby ten kręgosłup prawidłowo pracował, żeby te dyski były odżywiane. No i oczywiście pamiętajmy o, o nawadnianiu się, tak, w ciągu dnia, o piciu wody, bo to też jest...
Tak, no ta woda jest, woda jest też bardzo ważna, to przy, przy większości problemów o tym wspominamy. Eee, też jeśli przesiedzimy osiem godzin w pracy, pójdźmy potem rzeczywiście chociaż na, na trzydzieści minut jakiegoś spaceru, biegu na rower, cokolwiek, ale żeby rzeczywiście troszeczkę te dyski nasze przepompować, to wtedy nie będziemy mieli problemu z przepukliną i nie będziemy musieli szukać naszego wypadniętego dysku.
Mhm. <laughs> No oczywiście pamiętajmy w tym wszystkim o systematyczności, nie?
<laughs>
Bo to też jest istotne.
Tak jest.
Także super, myślę, że wyjaśniliśmy najistotniejsze rzeczy. Dziękujemy za, za uwagę i zapraszamy do kolejnego odcinka.
Dzięki, trzymajcie się.
Do zobaczenia, cześć.